Heja. Ogólnie to miałam wcześniej to wstawić, ale zapomniałam się nagrać. No, zapomniałam. Nie pytajcie czemu. Grow Garden też tak było. No. Nie pytajcie, co się dzieje. Jakby też na starcie, bo też oni powiedzieli, że mamy zbudować takie swoje ogródki. Taka jedna baba ciągle zabierała itemy. I mój ogródek nie wygląda fajnie, a możecie ocenić. Ja zaraz wam pokażę, tylko że ciągle robi fikołki. O, tu jest. Nie wiem, możecie ocenić od 1 do 0. Ta nie jest za piękny, ale też nie za brzydki. Uj. Fajny to. To Brainrot chyba też się pojawił odcinek, tylko że bez głosu. Głos. Grób. Aha, bo to ciągle się kręci, Boże. Zapomniałam, że ja z tego odcinek kręcę. Lagi mam. Nie wiem czemu.
Nie wiem, co oni teraz piszą, ale dobra. Nie wiem, bo ja za bardzo nie rozumiem niemieckiego, coś tam nie wiem. Ha? Dobra. Restart in the chair. Ale jak na krześle? Typie, ja cię nie rozumiem. Ono. Okej, okay. Boże, już mu się latarka zacięła. Aha. Ale jak to na krześle? Nic nie rozumiem. Jakim krześle? A. No Boże! Czemu one ciągle pety dają? O dobra, już się zrespawniła. A no, gdzie jest jakieś żarcie, bo ja głodna jestem. Bo ja też wcześniej zapomniałam, że ja mam nagrywkę włączoną. I jeśli znowu słychać w tle telewizor, to sorki. Ale po prostu wracam i jest diamond. Nie wiem, coś tam, coś tam. Nie wiem, czy już mówiłam, ale sorki, jeśli słychać ten telewizor, ale tak myślałam, tylko piąta. Więc co się dzieje, to ja nie pytam. Ale spalił mi dom. To też nareszcie oni wymyślili coś takiego, że te diamenty są oświetlane, jeśli nie można ich znaleźć. Więc fajnie. To klikać Nie wiem, dobra, ja tego nie skończę. Aha. Mam 194 diamenty. Dobra, ja chcę dobić do 200. More diamonds. No ja to rozumiem. Tylko bez lagów. Jak się skończą te diamenty, to ja Kończę odcinek. No też właśnie możliwe, że jeszcze wejdę odcinek z Steal Brainrot, ale bez głosu. To już mam 201 diamentów. No i dobra. No to w taki sposób niestety musimy się pożegnać. Pa, papki.